Patrol policyjny. O, proszę bardzo, to Suzy i Jeremy. Hmm, wyglądają na bardzo podekscytowanych. Aha, jadą na Plac Zabaw. Co się stało? O nie. Ktoś zdemolował nasz plac zabaw. Niestety, ale dzisiaj się nie pobawicie na nim. Tymczasem definitywnie powinniśmy powiadomić Mata o tym incydencie. Udajmy się na komisariat policji. Powoli! Świetnie! Matt i Frank zajmą się tą sprawą. Bardzo dobry pomysł, chłopaki. Rozdzielmy się na poszukiwania. Wtedy zwiększymy szanse znalezienia tych wandali. To co? Może ci wandale? Ach, to tylko Franek. Ci wandale muszą dalej się ukrywać. Myślisz, że wyjdą jak zapadnie zmrok? Miejmy nadzieję, że Matt i Frank złapią ich na gorącym uczynku. Hmm. Plac zabaw jest pusty. Musicie szukać dalej, chłopaki. Słyszeliście to? Jakieś dźwięki dochodzą z placu budowy. Tylko, że bramy są zamknięte. Świetny pomysł! Dzięki tej kamerze będziesz mógł zajrzeć za ogrodzenie. Proszę, proszę, czyż nie jest to Tyler Tyke i jego zioma? Wygląda na to, że wy dwaj spędzicie noc w więzieniu. Stary dobry Matt i Frank pilnowali ich całą noc, by upewnić się, że te dwa łobuzy nie będą próbować ucieczki. Mamy dla was trochę pracy, zanim was wypuścimy na wolność. Teraz grzecznie mm -hmm. posprzątacie plac mm -hmm. zabaw. Napsociliście i musicie to naprawić. Więc chcecie się teraz bawić, skoro już posprzątane, tak? Wygląda na to, że Suzy i Jeremy też chcą się pobawić. Mat ma rację, wy już się pobawiliście, teraz dajcie innym się pobawić. Jak to dobrze znów widzieć plac zabaw w porządku? Okej, okay. czas, żeby dzieciaki już poszły do domu. Miejmy nadzieję, że dostały nauczkę. Świetnie się spisaliście, chłopaki. Niczym detektywi. Miasto samochodów znów jest czyste i bezpieczne. A to wszystko dzięki Wam! Policyjny. Hej, Matt, cześć, Frank. Jak się dzisiaj macie, chłopaki? Hmm, Frank, Matt, widzieliście te mury? Zastanawiam się, kto je tak pobazgrał. Masz rację, Matt. Nie możemy tego tolerować. Musimy odnaleźć i złapać winnego tego czynu. Matt Frank, widzieliście? Tam jest jeszcze więcej tego. Uh -uh. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Masz rację, Frank. Te basgroły wyglądają bardzo podobnie do tych, co widzieliśmy wcześniej. Chodźcie, złapmy go na gorącym uczynku. Tutaj nikogo nie ma. Sprawdźmy następną ulicę, patrzcie, chyba go znaleźliśmy. Koła do góry. Jesteś aresztowany za e, co? O, przepraszam, Gary. Myśleliśmy, że to ty paszgrolisz po tych ścianach. Okej. Okay. Szukajmy dalej. Musimy go w końcu znaleźć. Tu nic podejrzanego nie ma. Tutaj też, nie? O, cześć, Lucy. Tak, wiemy, też widzieliśmy te farmazony na ścianach. Także teraz szukamy tego wandala i go znajdziemy. Uważaj na siebie, papa. Pa. Hej, zobacz! Co Billy bulldozer tutaj robi? Myślę, że znaleźliśmy tego łobuza. Zaprzestań cokolwiek robisz, Billy. Wiemy, że to ty jesteś mm -hmm. tym, co na baz po ścianach. O kurde, mm -hmm. przepraszam, Billy. Pomyliliśmy się. Mm -hmm. Wygląda na to, że jesteś po prostu zajęty pracą. Proszę, zaakceptuj nasze przeprosiny. Mm -hmm. Okej, okay. jedziemy dalej szukać tego wandala. To było dość kompromitujące. Musimy być bardziej ostrożni następnym razem. Macie rację. Nie możemy tak jeździć i winić każdego dookoła. To nie jest fair. Wiem, że jeszcze na to za wcześnie, ale czuję coś podejrzanego u Tylera. Takie stanie przy posterunku policji wydaje się dość podejrzane. Więc co myślicie, chłopaki? Bierzemy go? Świetnie. Koła do góry, Tyler! Zatrzymaj się! Wiemy, że coś knujesz, a teraz mamy na to dowód! Mamy cię! O nie! Tyler próbuje uciekać! Łap go, Matt! Szybko, szybko! Wiem, Matt! Tyler jest wyjątkowo szybki! Gazu, Matt! Szybciej! Ok, zadzwoniłem po Hektora helikoptera. Hej, Hector! potrzebujemy twojej pomocy w złapaniu Tylera. Pospiesz się, proszę. Tyler jest dla nas za szybki. Musisz dać gaz do dechy, Hektor. Złapmy go w końcu. Dalej, Hektor, szybciej, nie pozwól mu uciec. Świetnie, Hektor, wspaniała robota. Dziękujemy Ci. Bez Ciebie nigdy nie dogonilibyśmy Tylera. Pa, do zobaczenia. Teraz czas na rekompensatę, Tyler. To ci nauczy, żeby nie wandalizować. Dobra robota, Matt. Dobra robota, Frank. Do zobaczenia wkrótce, chłopaki. Papa! Pa. Samochodowy Patrol. <mum> Matt! Witajcie! Co za wspaniały dzień, nieprawdaż? Amber, co się stało? Czemu jesteś smutna? O, biedna Amber, zgubiłaś światło. Nie martw się. Matt i Frank z łatwością odnajdą twoje światło. Mm. Powiedzmy im wobec tego, co ci się przydarzyło. Mm. Mm -hmm. Matt, Frank, Amber ma problem. Skupiła światło. Proszę, pomóżcie jej odnaleźć. Amber jest koło szpitala, Matt. Szpital jest po twojej lewej stronie. Amber, Matt i Frank przybyli by ci pomóc. No dobrze, zabierzmy się za poszukiwania. Sprawdźmy najpierw plac zabaw. Niestety, tu nie ma zguby. Spytajmy inne samochody, czy widziały światło Amber. Co wy na to? Jedźmy do Toma. Może on nam pomoże. Cześć, Tom! Szukamy światła Amber. Widziałeś je gdzieś może? Pojedźmy jeszcze do Garego śmieciarki. Cześć Gary! Czy widziałeś gdzieś w okolicy światło Amber? Rozchmurz się, jestem pewna, że znajdziecie światło w okamgnieniu. To jest. Tak, masz rację, to jest światło. Zguba się odnalazła, ale jak my ją stąd odciągniemy? Ciebie, Frank, ale akcja. Amber, Mati Frank znałżeży twoje światło. Ach i działa bez zarzutu! Gratuluję! Udało Wam się! Do zobaczenia, przyjaciele! Patrol policyjny. Wow! Zobacz, jak Jerry bierze te zakręty wokół jeziora. Chyba ćwiczy do jutrzejszego wielkiego wyścigu. Hej, Jerry! Zaczyna się ściemniać! Czy nie jest czas na odpoczynek? Nie mogę uwierzyć, że Jerry ćwiczył do tego wyścigu aż całą noc. Jerry, naprawdę powinieneś odpocząć, zanim przydarzy ci się. No właśnie, wypadek. Wygląda na to, że będziesz potrzebował pomocy, żeby wydostać się z tego błota, Jerry. Zastanawiam się, co robił Matty Frank. Jerry potrzebuje Waszej pomocy. Zakopał się w błocie przy jeziorze. Masz rację. Dziś po południu ma wielki wyścig, ale teraz nie jestem pewien, czy zdąży. Pomożecie? Świetnie. Porządnie utknął, co nie? Chyba słyszę, jak przygotowują tor do wyścigu. Jerry będzie miał szczęście, jeśli uda mu się wydostać na czas. Czy masz jakiś pomysł, Ma? Oczywiście! Tom Holownik może go z tego wyciągnąć. Teraz pomaga na torze. Chodźmy tam i go znajdźmy. Mam nadzieję, że Matt przekona go, żeby pomógł Jeremu. Hmm, a gdzie się podział Frank? I jak to wyszło z Tomem? Myślę, że Frank ma jakiś inny pomysł. Oczywiście! Jezioro jest blisko toru wyścigowego, może Czaruś-dźwig wyciągnie Jerego i przeniesie go prosto na tor! Świetnie! Wygląda na to, że Czaruś zgodził się pomóc! Hej, Jerry, Matt i Frank przyprowadzili czarka dźwiga, żeby cię wyciągnąć. Mm. Mm -hmm. Świetnie, udało się. Mm -hmm. Teraz musimy tylko przenieść Jerego na tor. Jeszcze mamy trochę czasu, zanim zacznie mm. się wyścig. Szybko wyczyścimy cię mm. i przygotujemy. Świetnie! Jeszcze tylko koła do wymiany. Ciekawe, czy Tom jest już wolny! Och, wygląda na to, że mat się już tym zajął, a Tom jest już wolny. Czas ucieka! Musimy szybko zamienić te koła. Aha. Czaruś, pomóż nam jeszcze. Okej, okay. wymieńmy te koła. Teraz. Mm. Świetnie, w samą porę na wyścig. I rozpoczął się. I wygląda na to, że Jerry może go wygrać. Może to wcale nie było takie nieszczęście, że utknął w tym błocie. Bo w końcu sobie odpoczął. Zobaczcie, wygrał. Wow, udało ci się. Jeszcze parę minut temu byłeś uziemiony w błocie. A to wszystko dzięki wam, chłopaki. Cóż za wspaniała współpraca.